Witam. Tylko rzucimy okiem. Sprawdzamy wszystkie lokale. Działo się ostatnio coś nietypowego? Prowadź do mieszkania. Nie kombinuj, bo zginiesz. Schował się u kogoś. Co ci jest? No co? Leki w torbie. Mów mi, Jack. Kto mnie okrada, ten ginie. Ciężko choruje. Na co?
C'è stata una rapina a Garbatella.
Guzik, wiesz o depresji. Szprycujesz się proszkami, wmawiasz sobie, że jesteś chory i siedzisz tu jak mysz, bo się nienawidzisz. Co za świrus.
6 secondi fa.
Pokazywałeś rysunki tamtej panience?
Rinforzi a tutte le unità.
Nie. Masz coś, na co poleciałaby Rebeka. Duszę. Znalazłem. Co robić? Każdy jest sam. Wolę być sam niż z tobą. To się nazywa syndrom sztokholmski. Zabujałeś się w porywaczu.
Cerco la svolta e ti giuro che questa è l'ultima volta.